Skoro wszyscy wygrali, to kto tak naprawdę przegrał? A co ważniejsze, co naprawdę wydarzyło się w cieniu nocy trzynastego czerwca? Główne media mówiły tylko o uranie, o obiektach nuklearnych i bliżej nieokreślonych zagrożeniach dla bezpieczeństwa. Ale pominęły jeden wstrząsający fakt. Atak nie był wymierzony w Iran, lecz w rosnący sojusz gospodarczy, który po cichu podważa fundamenty władzy Zachodu. W tym materiale pokażemy Ci, dlaczego izraelskie naloty nie miały nic wspólnego z programem nuklearnym, ale były prewencyjnym ciosem wymierzonym w energetyczne serce nowego porządku światowego. Dlaczego Iran stał się kluczowym ogniwem BRICS i dlaczego Zachód musiał zareagować, zanim będzie za późno. Obejrzyj do końca, a zrozumiesz, dlaczego dzień trzynastego czerwca może przejść do historii jako początek globalnej wojny między chylącym się ku upadkowi światem jednobiegunowym, a nowym wielobiegunowym porządkiem wschodzącym na scenę i dlaczego to może mieć bezpośredni wpływ na twój portfel, twoją pracę i przyszłość twojej rodziny.